Witajcie, z tej strony Czesław, wracam do was po długiej przerwie z grą Don't Starve, a dokładnie z kolejnym odcinkiem przygód Wacława. Niestety będziemy musieli tutaj przygodę rozpocząć od nowa, tak więc możemy przypuszczać, że wszystko to, co widzieliście w poprzednich odcinkach, było tylko snem naszego bohatera i teraz przygoda zacznie się tak naprawdę od nowa. No i pierwsze zmiany, które zaszły w grze, no to widzicie nieco zmieniony, przynajmniej ja widzę, wy z pewnością już wcześniej to widzieliście, ale ja dość długo nie grałem. Tak więc widzę tutaj zmienione nieco menu, tak więc ludka tutaj z prawej, z lewej strony to jest Wilson, tylko nieco mroczniejszy, który mówi nam, że za dokładnie sześć dni będzie kolejny update i że kolejny, że poprzedni, poprzednia budowla, poprzedni, poprzedni update, można tak to chyba też interpretować, był dziewięć dni temu. Oczywiście możemy także na forum od razu wejść i mamy ustawienia typu, że możemy zmienić sobie muzy- głośność muzyki i tak dalej, i tak dalej. Tego w grze nie było i ogólnie naprawdę dużo nowości, przynajmniej ja zobaczyłem po tych, po tym chyba bodajże miesiąc temu grałem ostatnio, więc przez ten miesiąc zmieniło się naprawdę sporo. A jeżeli chodzi o ostatni update, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, że pokażę wam tutaj te wszystkie nowości i o nich opowiem, nie będzie tego, po prostu wydam tak jakby osobne wideo. Ogólnie będzie to cały cykl Don't Starve News. Pierwszy już odcinek widzieliście i za każdym update'em, za każdą informacją, którą nam podadzą twórcy, z pewnością możecie spodziewać się wideo. No dobra, rozpoczynamy, bo nie ma co tutaj zwlekać. Stwórzmy nowy świat. Tak jest, tworzymy. No niestety nie mogę wybrać innej postaci, ale z tego co widziałem, to za każdym razem, gdy, znaczy gdy zginę, będę mógł wybrać inną postać. No ale gramy naszym Wilsonem, gramy naszym Wacławem, czyli psychodelicznym naukowcem, psychopatą, mordercą królików. Tak jest. No i cóż, gra właśnie mi się stworzyła. Tutaj oczywiście ten jegomość, który zawsze nas wita. Niech sobie pogada. I rozpoczynamy naszą rozgrywkę. Przynajmniej ja zauważyłem, że tutaj po lewej stronie zmieniło się nieco menu, ale tak jak mówiłem o nowościach, przynajmniej tych najnowszych, będę mówił w osobnym wideo. No i rozpoczynamy. Pierwsze co, to trzeba zebrać surowce, szczególnie na ognisko. Szczególnie na ognisko, bo przyjdzie noc i wtedy, no, niestety miło dla nas nie będzie. I tak jak zapowiedziałem, odcinek będzie krótszy, około dwudziestu pięciu minut. Myślę, że po prostu będą pojawiać się częściej i będą krótsze, aby każdy mógł obejrzeć, bo domyślam się, że nie wszyscy mają te czterdzieści minut w zanadrzu, aby akurat obejrzeć nowy odcinek i robią to na raty. Co prawda można i tak, ale lepiej wszystko oglądać od samego początku do samego końca. Jestem tego świadom, prawda? Okej, czyli zbieramy trawę, zbieramy patyki, zbieramy pożywienie, czyli wszystko to, co przyda nam się w naszym nowym świecie.
Tak jest. Z tego co wyczytałem, to świnki mają imiona, więc nie będę musiał nazywać moich przyjaciół. No i nie zebrał tego, ale patyki oczywiście trzeba zebrać, kwiatki również. I z tego co widziałem, o, jest motylek, nie mogę go złapać. Tutaj jest jedna z tych pułapek, o, pułapka, ona jest na robaki co prawda, ale nie wiem, może też da się, da radę złapać e, nimi motyle. Nie wiem, no tak jak mówiłem, miesiąc przerwy miałem, raz może obejrzałem e, streama C T S G, gdzie pokazywał właśnie Don't Starve, a tak to nie miałem styczności, przez cały miesiąc nie miałem styczności z tym tytułem. Więc wybaczcie moje niektóre, no, niewiedzę tak naprawdę, to co, jakie zmiany zaszły. Zauważyłem na przykład, że króliki, które spierdzielają do nory, mm, czy mogę już stworzyć siekierę? Mogę, tak więc zaraz troszeczkę drzewa wezmę. Yy, króliki, które spieprzają do nory, to nie spieprzają, właśnie pokażę wam tu, o, nie uciekają do, od razu do nory, tylko przez, przez jakiś tam okres czasu i stoją w miejscu. Znaczy stoją w miejscu, po prostu kicają tam, gdzie kicały wcześniej. Okej, trawy trochę pozbierałem, krzemienia tak samo, więc bez problemu mogę wybudować siekierę i zrąbać te oto drzewo. <laughs> Rąb, chłopie, rąb. Chyba zabierze dwadzieścia procent za każde takie duże drzewo. Tak jest, dwadzieścia procent, czyli tutaj się nic w tym aspekcie nie zmieniło. Szyszek nie zbieram, bo jak na razie mam pod dostatkiem. Yy, pod dostatkiem drzew oczywiście, a nie szyszek. No szyszek nie mam w ogóle. Okej, kolejne drzewo zetnę. Postaram się od razu wybudować duże ognisko, zaraz zobaczę, co ja tam potrzebuję. Tylko niech to drzewo zetnie. Duże ognisko potrzebuje dwanaście kamieni, no to bym musiał wtedy stworzyć kilof i tych kamieni troszeczkę wyrąbać. Czyli na razie będzie malutkie ognisko, eksplorujemy wyspę i zobaczymy, czy na niej zamieszkamy. Tak jak mówiłem, ginąć nie będę, żeby nową postacią grać z tego względu, że to są przygody Wacława, prawda? I nie ma tak naprawdę najmniejszego sensu tutaj ginąć, bo wtedy zmieni nas się główny bohater, chociaż byłby to fajny zwrot akcji, ale niestety tak nie zrobię i będziecie musieli się męczyć z bohaterem z poprzednich odcinków. Okej, trawy nazbierałem. Z tego co wyczytałem, można także już łapać kruki z pułapki. Bodajże nasiona wystarczy wsadzić i wtedy kruk podlatuje. O ile dobrze sobie przetłumaczyłem to, co było napisane na stronie dewelopera.
Zresztą tak jak mówiłem, bodajże teraz mamy piątek, teraz kiedy to oglądacie macie piątek albo sobotę, no zależy kiedy oglądacie ten odcinek, prawda? I jest to dziewiątego listopada, dzień, w którym Don't Starve trafia na Steam. Bo właśnie zapowiedziałem, że w tym dniu ten odcinek się ukaże. I wracając do mojej puenty, która była następująca, zapomniałem <laughs> o czym mówiłem. Naprawdę, wybaczcie. Jestem lekko nieogarnięty. Aha, mówiłem o tym, że raczej Don't Starve News z nowościami, które zaszły bodajże piątego listopada, z tego co pamiętam, albo szóstego. Mm, to po prostu pojawi się Don't Starve News, tam wszystko opowiem, jakie nowości, jakie nowości pojawiły się w grze. No dobra, jeszcze mam troszeczkę czasu, żeby zbierać, chociaż noc tutaj nadchodzi, noc, noc złowroga, noc ciemna i noc głucha. Ale jeszcze troszeczkę czasu mam. Ognisko już bez problemu, bez problemu rozpalę. Widzę, dotarłem do krawędzi naszej wyspy pierwszej, do naszej bazy, do naszego maina, krawędzi naszego maina. O, tak angielszczyzną tutaj zalatuję. I trochę ze StarCrafta. Tak, ostatnio grałem, to się tylko zdenerwowałem i znowu odłożyłem tą grę pewnie na kolejne dwa tygodnie, tak jak było to teraz. No cóż, trochę nieurodzaj mam na tej wyspie. Nie ma aż tak dużo tego wszystkiego, ile bym chciał. No dobra, rozpalamy ognisko, bo to już... O, kolejna nowość. Z pewnością wy już to zauważyliście, ale ja jeszcze nie. Można przedmioty po prostu wybierać sobie, wybierać miejsce, w którym owy przedmiot chcemy postawić. Na przykład ognisko, gdzie chcemy rozpalić. Czyli jak widać, nice. A ten królik się chyba zgubił, bo on już dawno powinien uciec. Zasz- nadeszła ciemność. Królik kica. No i sobie nie wiem, czy długo pokica. Podłożymy tutaj drewno, kawałek drewna. O, żeby ognisko było większe i służyło nam na dłużej. Noce są dalej, widzę, bezproduktywne. Dobra, wpieprzę coś, wpieprzę marchewkę. Noce dalej są bezproduktywne. Zbytnio tutaj nic nie mogę robić. Pułapki. Na początku muszę te pułapki robić. Wiem, że jest sposób, że można bić króliki, ale z tego co spojrzałem... Hmm... Chyba najpierw muszę stworzyć Science Machine, aby tutaj reszta mi się odblokowała rzeczy. Przynajmniej tak myślę. Nie wyczytałem tego nigdzie i nie zobaczyłem, czy tak właśnie jest, więc wybaczcie za, wybaczcie moją niewiedzę, prawda? No ale widać pułapki.
O, mamy tutaj kociołek, tak jest, kociołek, na którym będziemy mogli piec mięso. To jest właśnie kolejna nowość, która weszła w tym update'cie z piątego listopada. Kociołek, nowe potr-, nowe potrawy, nowe przepisy. Będziemy mogli wynajdywać i właśnie tam pichcić nasze dania. No i oczywiście farmy, które były i są nadal. Pułapki, o, jest pułapka na ptaki, na nasze kruki. Yeah, właśnie to kolejna nowość, o której wcześniej mówiłem. No i to chyba było na tyle. Tutaj brzytwa, y, łopata, czyli to, co, to, co było wcześniej, tak jest i teraz. Tak jak mówię, wy pewnie już to wiecie, ci co, ci co grają już i co mają Don't Starve, a ja jeszcze tego nie mam. I ogólnie jeżeli macie kod ten wcześniejszy, to możecie go zamienić na steamowski. Co prawda troszeczkę inaczej, bo wchodzicie w grę poprzez Chroma, w opcję, tam klikacie, już nie pamiętam, show code czy coś takiego, kopiujecie ten kod i wchodzicie na specjalną stronę, którą macie podaną w poprzednim wideo, w Don't Starve News, i możecie zarejestrować grę już na Steamie. Mimo że ona ma premierę dopiero w piątek, to mimo wszystko gra, grać już możecie bez żadnego problemu, tak jak właśnie ja robię to teraz. Okej, zobaczę, czy na minimapie jest to ognisko. Nie ma. Ono chyba znikło, czy nie znikło? Chyba znikło. Nie, nie znikło. Dobra, postawię pułapkę, bo jak na razie nie złapię królika z siekierą. Staw pułapkę. I z tego co też wiem, cała pułapka się nie niszczy, tylko chyba dwadzieścia procent. Nie jestem pewien. Zaraz zweryfikujemy tą informację, czy gadam głupoty, czy tak naprawdę właśnie jest. Właśnie jestem głodny, no zaraz będzie królicze mięsko. Zaraz sobie pojesz, Wacławku, Wacławku. Tak, wyglądasz tak samo jak wcześniej. Oprawa wizualna się zbytnio nie zmieniła z tego co widzę. Kruka to ja na razie nie chcę. Okej, spróbuję teraz tą pułapkę wziąć. O tak, dobrze mówiłem, dwadzieścia procent tylko zabiera, więc mogę łapać króliki do woli bez żadnego problemu. Marcheweczka. Nie, nie chcę zjeść, od chcę tutaj wsadzić. I proszę bardzo, chodź króliku, a ja w tym czasie mm, zbiorę surowców, tylko jak widzę tutaj nieco, nieco ich już brak. No a to ten teren, który już wyeksplorowałem, tak więc zabieram tego królika, jak się złapie. I pójdę dalej do góry, pójdziemy na północ. Tak, prawdopodobnie tam jest północ. Więc idziemy, kwiatki to mi się na razie nie przydają, nie przydadzą, bo życia nie stracę. Chyba. Z tego co pamiętam, to kwiatki przywracały życie. Mam nadzieję, że nie gadam teraz głupot. Będę częściej grał w Don't Starve'a, trzy razy w tygodniu przynajmniej pojawi się jakiś odcinek.
Więc z pewnością wszystko sobie przypomnę w tym czasie. A możliwości... Możliwości tego, żeby stworzyć na przykład sobie kilka światów i na nich równolegle grać, to chyba nie ma. Tak jak w Minecrafcie zapisujecie sobie stan gry, wczytujecie save'a i tyle. A tu tego niestety brak. No, trudno się mówi. Zjedz marchewkę, bo mięsko sobie upieczesz. Chociaż marchewka by ci się przydała na króliki, tak jak właśnie w tym momencie. No ale one zaraz tutaj sobie przyjdą bez problemu. Ja zbiorę nieco berisów. Z, z tego co pamiętam, tak C T S G mówił. I zbieramy kolejne rzeczy. I będzie trzeba gdzieś zrobić obozowisko, prawda? Mam dwa kamienie, jeden tutaj, drugi tutaj. To będzie trzeba je złupać. Już mogę stworzyć sobie kilof. Bez problemu, dobra. Królik jeden złapany. O, nawet więcej tutaj kamieni mam, więc jest naprawdę, naprawdę obficie. Jeżeli chodzi o to. No dobra, jesteś głodny. Wiem, że jesteś głodny. Dobra, no zjedz, no nie chcę mi się teraz ogniska rozpalać, prawdę mówiąc. Wiem, co za marnotrawstwo. Wiem o tym, wiem. Z tego co pamiętam, to złoto dawało się królowi śwince. Okej, mamy kolejne kamienie, a potrzebuję do dużego ogniska, żeby założyć obozowisko ich dwanaście. Więc jeszcze jakieś muszę rozłupać, nasz, raczej nasze. Jeszcze jakieś rozłupać kamienie muszę. No dobra, króliku, łap się. Kicaj, kicaj. Kicaj, kicaj. I wykicałem królika w pułapkę. Wy-, wykicałem królika w pułapkę. I kolejnego też tutaj wykicam. I resztę będę próbował łapać na sposób chyba C T S G. Nie wiem, czy to on wymyślił, czy raczej wpadł na to, czy ktoś mu to pokazał, ale w każdym razie pomysł naprawdę zacny i naprawdę fajny. Okej, mam dziewięć kamieni, jeszcze potrzeba mi dziewięć. Dobra, królik jest, pułapki już nie ma. Trzy mięska na razie mi wystarczą, nazbieram jeszcze marchewek. Znowu jesteś głodny, no chłopie. Nie no, chyba zaraz rozpalę to ognisko. Dobra, trzeba znaleźć jeszcze jeden kamień. A, tam jest, tam jest, tam jest. I rozpalę. Znaczy, no w sumie nie, bo nie wiem tak naprawdę, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze bazę swoją postawię. Po prostu tam, gdzie jest dużo minerałów, dużo minerałów, no dużo ogólnie surowców do budowy mojego imperium wacławskiego.
Na, nadeszła ciemność. Uhu, boję się. Ale nic nie jest dla nas groźne. Prawda, Wacławie? Nic. Kompletnie nic. Kolejne źdźbło trawy albo źdźbła trawy, bo jest ich kilka, jak widzimy. O, proszę. Taka mała ciekawostka. Tak samo gras się mówi, raczej gras się mówi po norwesku. Trawa. Tylko chyba inaczej się pisze, nie powiem wam dokładnie jak, no bo nie pamiętam. Taka mała ciekawostka dla... Bezużyteczna wiedza Czesława. O, tak to możemy nazwać. Dobra, zwykłe ognisko. Tutaj. I w ostatniej chwili, z pewnością, jesteś taki głodny. No pewnie, że jesteś głodny. Upiecz sobie. Kuk. Kuk. I jemy potrawkę z królika. Om, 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 om. A! Dalej wpieprza jak typowy chomik i typowy psychopata. Dobra, może dam... Oj, rozpieprzyło mi się, ale co za problem wybudować następną. No coś się plujesz, przynajmniej kamienia trochę będziesz miał. Ciach, ciach. Teraz po ciemku to tak trudno trochę cokolwiek znaleźć, ale widzicie, na, na upar... dla, dla chcącego nic trudnego, tak chciałem powiedzieć. A co mi się z tym upartym wzięło, to ja nie mam pojęcia bladego. Dobra. Tak więc podrapał się po tyłku, chyba go swędziało. Tak? Tak. Powiedział mi, że tak. No i cóż, czekamy do następnego dnia. Tak jak mówiłem, trochę nużące jest czekanie. I nie, raczej mogę pójść, prawda? Mogę stworzyć sobie pochodnie i bez problemu pójść w tę ciemność, ale nie chcę, przynajmniej teraz nie chcę tego zrobić. Dzień drugi zaraz się zakończy i nadejdzie dzień trzeci, który, no zobaczymy co nam przyniesie i chyba będzie ostatnim dniem, bo z tego co widzę, no to już prawie osiemnaście minut nagrania jest, siedemnaście z hakiem, a do dwudziestu pięciu mamy dojść i zobaczymy jak to będzie. Szkoda, że nie mam save'a. Co prawda mógłbym dalej grać na przeglądarce, ale lepiej, lepiej mi jednak na Steamie, lepiej po prostu nie musieć odpalać tego poprzez przeglądarkę. Nie wiem, po prostu takie moje małe widzimisię. Nie jest to ani wygoda. To nie jest kwestia wygody, nie jest kwestia, no tak naprawdę niczego, tylko po prostu mojego poglądu, że wolę mieć grę na dysku, aniżeli po prostu za każdym razem ściągać pliki, żeby one mi się odpaliły. Prawda? No okej.
Zbieramy dalej trawę. Tak naprawdę trzeba pomyśleć, co chcę w tym odcinku wybudować. Science Machine bez problemu mogę. Tutaj jeszcze rozłupię trochę kamyków, żeby mieć i na maszynę, a także na ognisko. Myślę, że ta wyspa będzie moją domową. Nie ma aż tak dużo surowców, tak jak było to... Chociaż mam króliki, tak, króliki są bardzo ważne. Są ich norki. Więc mogę tutaj w ich okolicy założyć sobie bazę. Tylko na razie mi kamyków wystarczy, a potrzeba mi drewna. Wacław Drwal. Dobra, takie małe też się przydadzą, a czemu by nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Dwa kawałki. Proszę. Idziemy w las. Patyki też nam się przydadzą, ale bardziej tutaj już grubsze drzewo będzie ważniejsze aniżeli małe, kruche patyczki. One co najwyżej do, najwyżej co do rozpalania ogniska. Dobra, myślę, że już mi starczy. Wystarczy, bo starczy to jest uwiąd, mówi się wystarczy, pamiętajcie. <laughs> Ha, ha, ha. Suchar. Suchar Czesława. Dobra, zniszczone. Spójrzmy, gdzie mógłbym, gdzie mógłbym rozstawić bazę. Myślę, że w okolicy królików, bo jakby na to nie patrzeć, gra wymaga od nas, abyśmy ciągle się karmili. Okej, tu będzie dobre miejsce. I też Science Machine, czy mogę wybudować? Tak, bez problemu. Postawię ją sobie, żeby mi się tylko nie podjarała. Tutaj. Tam, no i tak jak myślałem, wszystkie tutaj się pojawiły ważne, ważne dla mnie rzeczy. No dobra, pułapkę stworzę. Czy próbujemy, próbujemy tylko czym, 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 czym? Kilofem. Spróbuję wejść między norkę a króliczka. Tylko kurde. Który królik do jakiej? Dobra, ten spieprzył do tej. A ty gdzie masz swoją norę? Gdzie ty, zajac, masz swoją norę? W którą stronę spieprzasz? W tą. Ale spieprzył już do nory. No co za pajac. A ty gdzie masz swoją norkę? No zobaczcie wy go. Nigdzie norki nie widzę. A, tam spieprza. Ech. Chyba mi się nie uda tym oto sposobem królika jakiegokolwiek ciabnąć. Dobra. Stary sposób. Stary mój sposób. Trap. Zjedz marchewkę, bo zaraz zdechniesz. A my tego nie chcemy. Dobra, niech się tutaj jakiś królik złapie, a ja w tym czasie pozbieram nieco dodatkowych surowców, bo jak wiemy, one się nam przydadzą.
Z pewnością w najbliższym lub w późniejszym czasie. Nie ma problemu, można nazbierać. Tu jest kolejna marchewka. Właśnie będzie trzeba fermę stworzyć, ale z tego co pamiętam potrzeba jest kupa, tak, czyli muszę znaleźć, muszę znaleźć siostry i braci świętej pamięci Miriam, która została przeze mnie zabita. No niestety. Niestety będzie mnie pewnie z zagrobu prześladować teraz. Nie pamiętam, czy została zabita przeze mnie, czy przez y, moich kompanów świnki, ale w każdym razie na moje zlecenie. Dobra, upiekę sobie, upiekę mięsko, zjem. Okej, królików jak widać jest w dostatku. Na pewno nie będę narzekał na to, że nie mam co jeść. Kolejna pułapka rozstawiona, Adam nasionka. Z tego co pamiętam, do nasionek też idą. Czy nie? A, zostaw to! Sio! Nasionka są moje. On przylatuje, ale to wtedy trzeba stworzyć pułapkę na... pułapkę na te kruki. Z tego co pamiętam, tak, na te, na te idą. Bez problemu. Tak więc chodźcie. Wrzucę złoto, bo chyba dość sporo, tak jest, piętnaście, bez problemu. Tak samo mogę wrzucić tu już stary kilof. Oj, dostałem tylko trzy. No nie jest to jakiś nadzwyczajny wynik. Za beryjski mam tylko po jednym. Za patyczka ile? Już nie pamiętam, naprawdę, wybaczcie, ale dość długo już nie grałem w Don't Starve. I musicie wyba- wybaczyć mi, no, moje zaniki pamięci. Czy coś było, czy czegoś nie było. I ile co dawało, co z czym się jadło. I tak dalej, i tak dalej. Widzę, znowu jestem głodny, trzeba rozpalić ogień. Zwykły patyczek wystarczy. Pieczmy. Czy złapałem królika, czy zdążyłem? Nie, nie zdążyłem, ale będę miał na później. Dobra, pozbieram jeszcze trochę trawy, bo z pewnością mi się przyda. Zjemy potrawkę z królika. Tak, zjedzona. Zjedzona potrawka. Tutaj jeszcze zdążę kwiatki pozbierać. I to by było chyba na tyle. No bo już nic, a nie są. Są tutaj beriski. Tak, zebrane. Trawa też. O kurde, muszę rozpalić ogień. Niech się stanie światłość. O tak. I już świat staje się doskonalszy i piękniejszy. Hu ha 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 hi hi ho. Dodajmy patyków. Z tego co pamiętam, trawę też można było dodać.
Ła, ale ogień. I bez problemu przetrwam kolejną noc w tym jakże zakazanym i niemiłym miejscu, przynajmniej dla mnie. Dobra, czyli pierwszy odcinek, podsumowanie, założenie obozowiska, święty ogień także mamy, mamy maszynę do wynajdywania nowych rzeczy. Ja się tak zastanawiam, a przy samej maszynie mogę tylko wynajmować. Hmm, fajny trik, wiecie? Dopiero jak podejdę do maszyny, będę mógł stworzyć nowe rzeczy, znaczy wynaleźć. Myślę, że bardzo dobre posunięcie ze strony twórców Don't Starve Studia Klei Entertainment. A jeżeli chodzi o konkurs, który dla was przygotowałem właśnie z deweloperem, to rozstrzygnięcie będzie, myślę, w okolicach poniedziałku, wtorku, środy, z tego względu, że prac zostało nadesłanych, żeby was nie skłamać, dwieście pięćdziesiąt siedem prac. Naprawdę, są to grafiki, są to wiersze, opowiadania, opowiadania nawet na dwie trzy strony A cztery. I ja naprawdę chcę wszystko przeczytać, chcę wszystko zweryfikować, nawet jeśli to za przeproszeniem jest gówno, to i tak ja to przeczytam, zobaczę, czy się nadaje, no po prostu domyślam się, że troszeczkę pracy, nawet troszeczkę, to i tak włożyliście i jakoś muszę to wszystko sprawdzić i chcę sprawdzić. Jestem bodajże na sto którejś pracy, więc no poczekajcie, bądź, bądźcie cierpliwi, otrzymacie swoje kody, ale już kody steamowskie. Tak jest, bez problemu będę mógł wam przekazać kody na Steama. I to nawet będzie dla was lepiej, bo wyjdzie na to, że otrzymacie troszeczkę bardziej wartościowy towar, bo teraz za dwa kody będzie płacić trzeba bodajże jedenaście bądź dwanaście dolarów, a nie dziewięć. A później, jeszcze później, gdy gra wyjdzie z fazy beta, będzie pła- będziemy płacić piętnaście dolców za całą grę. No i dobra, ja się będę z wami żegnał, akurat dwadzieścia sześć minut bodajże tego odcinka. Dzięki wam za uwagę, z tej strony był Czesław. Siła!